Podróże małe i duże.
Dziś nocujemy w szkolnym schronisku młodzieżowym w Chęcinach. Chęciny znane są z pięknego królewskiego zamku. Nieopodal znajduje się jaskinia Raj. Do Kielc mamy kilka kilometrów, a w Góry Świętokrzyskie kilkanaście. Schronisko jest duże, choć w reżimie sanitarnym obowiązują ograniczenia. W recepcji powitała nas miła pani, która widziała nas, jak wjeżdżaliśmy na monitoringu. Pokoje są skromnie, ale wystarczająco wyposażone. Darmowy internet Wi-Fi działa bardzo dobrze. Na pierwszym piętrze mieszkaliśmy tylko my. Niedaleko naszego pokoju znajdowała się świetlica. Tuż obok na korytarzu znajdowały się toalety i prysznice. Wszędzie było czysto i przyjemnie. Zachwyciła nas dobrze wyposażona kuchnia. Pewnie nie uwierzycie, ale za nocleg zapłaciliśmy 47 zł. To był bardzo udany pobyt. Wszystkim polecamy to schronisko. Zapraszamy do subskrybowania kanału.